Cześć, witamy Was w kolejnej, już nawet można powiedzieć, seryjnym naszym spotkaniu, czyli w krótkich recenzjach. Środa, godzina 8 rano. Dzień dobry, witamy. Dziś na nasz warsztat bierzemy, co, Maćku? Kolimator. Kolimator marki Aimpoint.
Aimpoint. Aimpoint.
Dla niektórych Aimpoint.
Aimpoint, Aimpoint.
Chyba najlepszy kolimator na rynku.
Można powiedzieć, że zalicza się do najmocniejszych kolimatorów, tak?
Mhm.
Mamy różnej wielkości plamki oczywiście. To jest model H2.
Mhm.
Możesz go tu przypiąć, to wtedy będziemy go widzieć lepiej.
Oczywiście, że mogę. Gotowe.
Czym się różni też ten model H2 od tych wcześniejszych H1, które były? Tym, że zabudowali tą górną część bazy regulacyjnej w pionie, tą kropkę.
Mhm.
Dlatego, że w związku z tym, że te urządzenia nie tylko są używane w łowiectwie, tylko też w różnych służbach i tak dalej, broń w takich miejscach jest bardziej narażona na uszkodzenia, czy też te celowniki, które są na tej broni. Więc zabudowali ten kapsel. Tu mamy regulację góra-dół, po prawej stronie mamy regulację prawo-lewo i oczywiście mamy też regulację natężenia też kropki. Tu mamy wersję z kropką 2 MOA, czyli taką akurat do naszych celów tak naprawdę.
Dokładnie. Mhm.
Nie potrzeba większej, ona jest ok. Możemy zawsze zwiększyć natężenie, żeby ta kropka była ciut większa, ona wtedy się wydaje taka większa. W tym urządzeniu również mamy osłonki, które zabezpieczają nam to urządzenie przed jakimś kurzem, deszczem, śniegiem i tak dalej. One są przeźroczyste, klarowne, więc możemy używać to również zamkniętymi. Co dalej? No, może jak się uda, pokażemy też ze spotkania, które Aimpoint wykonywał w Europie, czy też jeszcze wykonuje, trudno powiedzieć.
Mhm.
Czyli jeździli z takimi jak my, spotykali się celem szkolenia nas.
Z takimi jak my. Ładnie, ładnie to nazwałeś.
Tak, celem szkolenia jakby w zakresie obsługiwania się tym urządzeniem i też strzelaniem z tego rodzaju urządzeń.
Oprócz tego możemy powiedzieć, że w poprzednim sezonie łowieckim używaliśmy obaj tych właśnie oto celowników. Używaliśmy ich na polowaniach zbiorowych, począwszy od polowania w Spale, poprzez nasze polowania hubertowskie w Kole i można powiedzieć, że tak, na większości zbiorówek używaliśmy tych kolimatorów.
Przeżyły.
Mój kolimator był w pomarańczowym kolorze, Maćka był w tym kolorze. Zresztą sami dobrze widzicie teraz właśnie jak dzik strzelany przez Maćka zaliczył rolkę. Czyli można powiedzieć, że fajne, celne i Czy jeszcze chciałbyś coś dodać?
Dokładnie z tego. Kompaktowe, bateria bardzo długo służy, nawet jak zapomnimy włączyć.
Czy wyłączają się same?
Nie, tutaj w tym przypadku nie, aczkolwiek tam jest 50 tysięcy godzin chyba bodajże świecenia, więc wystarczy taką jedną mieć w zapasie gdzieś w kieszeni i tyle.
Czyli wystarczy. Ok.
W komplecie jest też taki kluczyk czerwony, gdzie mamy możliwość bezszkodowej wymiany baterii i regulacji.
Czyli nie otwieramy tego złotówką czy inną monetą, żeby tego nie poharatać.
Tak. Jedna baza jest z takimi dwoma bolcami i to nie jest bez sensu, dlatego że po odkręceniu tej bazy mamy tej osłony, mamy bazę regulacyjną, gdzie te dwa wąsy Dokładnie, a tu mamy opisane w środku, którą stronę jak kręcić i tak dalej.
Obracamy, te dwa bolce są kluczykiem. Super.
Na tym spotkaniu również Aimpointa odbył się test. Test polegał na tym, że najpierw zamontowane zostało takie urządzenie, przystrzelona broń, po czym zdjęte z montażem to urządzenie i rzucane z takiej wysokości mniej więcej na betonową płytkę.
Ok.
Po takich kilku rzutach
Na broń.
urządzenie zostało znowu założone na broń, oddane strzały i strzały były w punkcie.
Czyli świadczy o tym, że urządzenie jest powtarzalne, dobre i odporne na wszelkiego rodzaju uderzenia.
Bardzo mocno, bardzo mocno. To, które trzymasz w ręku, to jest S1, czyli dla fanów strzelania śrutowego, do półautomatów na przykład śrutowych bądź boków.
Mhm. Mhm.
Można to używać urządzenie również na pióro w miejscu, w komplecie, jakby w kartoniku również mamy kilka płytek takich, które są do różnych średnic szyny.
Jeżeli szukacie takiego urządzenia, zapraszamy do nas, do sklepu Strzelec w Zielonej Górze, gdzie spokojnie możecie przyjść, sprawdzić, obejrzeć i kupić taki właśnie oto kolimator.
Stara dobra cena.
Dziękujemy, zapraszamy w kolejną środę na krótką recenzję. Cześć!
Cześć.